Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce. Bardzo fajny pomysł i aż nie chce mi się wierzyć, że nie ma konkurencji na rynku. Badałeś inne firmy, które zajmują się podobnymi zabawkami, podobnymi usługami? Czy to jest rzeczywiście tak, że jesteście wyjątkowi?
Wyjątkowi nie jesteśmy. Pojawiła się konkurencja, nie jest jej wcale tak już bardzo mało. Natomiast są to często pojedyncze firmy od strony usług. To jest pan, który robi samodzielnie te pokazy, albo pani, tak samo jednoosobowa działalność gospodarcza. Od strony z kolei produktów to są firmy, które są skoncentrowane tylko na zabawkach. My tak naprawdę to wszystko połączyliśmy, stworzyliśmy też nie pojedynczy scenariusz do robienia pokazu, tylko cały cykl scenariuszy, ich jest w tej chwili ponad 45 i cały czas się tworzą nowe.
Masz nazwę anglojęzyczną, Funiversity. Czy to oznacza, że myślisz o pewnej ekspansji i podbijaniu kolejnych krajów?
Tak, tak. Myślimy o ekspansji w modelu prawdopodobnie franczyzowym. W tej chwili już podpisaliśmy umowę z pierwszą naszą lokalizacją zagraniczną w Czechach. W lipcu zaczynają się pierwsze tam zajęcia nasze usługi.
Powiedziałeś, że masz 45 scenariuszy, a ile masz produktów? Ile różnych zabawek, które można kupić i potem w domu samodzielnie taki eksperyment przeprowadzić?
W tej chwili posiadamy w ofercie 6 takich większych zestawów, takich szkolnych i 3 zabawki takie mniejsze. Natomiast projektów mamy grubo ponad 30 i tego, i tego.
To sporo.
Do końca roku chcemy jeszcze tak do 6-7 zabawek wypuścić.
To są plany na ten rok, a na przyszłe lata ty chcesz stworzyć taką konkretną korporację, taką dużą firmę, gdzie kiedyś na przykład, nie wiem, w centrum Warszawy będzie piękny szklany biurowiec, wiesz, u góry są zawsze takie napisy, jaka to firma i wielki napis, taki neon świecący Funiversity.
Gdybym nie miał takiego marzenia, to pewnie bym się nie zajął tym biznesem. Także mam nadzieję, że się super będziemy rozwijać, tak jak teraz i osiągniemy sukces.
Wszystko jest tak dokładnie przemyślane, czy trochę jednak jest zaskoczeń i pewnej improwizacji w prowadzeniu tej firmy?
Troszkę nas zaskoczyło ilość usług, ile się pojawiło. Byliśmy przygotowani do tego zgodnie z biznesplanem, żeby w tym roku wejść z zabawkami. Już tak naprawdę kilka miesięcy temu. Ale zaskoczyły nas usługi i musieliśmy zająć się usługami, odłożyć trochę na drugi plan stronę produktową. No i teraz tak naprawdę to To tutaj sobie to weryfikujemy, układamy, żeby jeszcze lepiej to funkcjonowało. Natomiast troszeczkę nas ten sukces zaskoczył od strony organizacyjnej.
Powiedziałeś, że jesteś ekonomistą. To kto dla Ciebie przygotowuje kolejne produkty, kolejne nowe zabawki?
Mhm. Sam to wszystko przygotowuję. <laughs> Trochę w oparciu o pomoc moich rodziców. Oboje są z wykształcenia inżynierami. Tata, mama chemikiem, technologiem żywienia, ojciec jest bardziej po stronie fizyki, także mam tu od nich duże wsparcie.
Chemikami? No wszystko jasne, no. <laughs>
<laughs> Także wszystko jakoś to tam w genach jest i często, często ich pytam o poradę.
To jest jedna rzecz, czyli przygotowujesz ten prototyp, powiedzmy, takiego produktu, no ale dalsze elementy, czyli opakowanie, pudełka, masz jakieś firmy, które dla Ciebie to realizują?
To też są moje projekty, tak? Czyli pomysł na to, żeby to pakować w probówkę, pomysł, żeby tą probówkę dać w takim pudełku, jak to wygląda. To są moje projekty, które zlecamy firmom, tak? Ale żeby je wykonały. Natomiast to też jest pomysł taki nasz.
Opatentowana jest ta probówka? Pomysł na look, na design takiego eksperymentu?
Złożyliśmy wniosek o rejestrację, natomiast to trochę potrwa, ale już mamy na przykład, udało nam się zarejestrować znak towarowy Funiversity. Także tyle już się udało z takich patentów.
Duże firmy, korporacje mają wpisane w swoje działanie tak zwane CSR. Często startupy z racji tego, że na każdą złotówkę patrzą z dwóch stron, oszczędzają, nie myślą o tym. A ty w związku z tym, że tak masz to wszystko rozpisane, zaplanowane, wiesz, taki pięcioletni plan, 8 lat przygotowywania firmy, myślisz o tym, żeby ten właśnie CSR też swoje działania włączyć?
To jest bardzo ważny element. Możemy zaoferować coś naprawdę fajnego i chcielibyśmy to robić. Przykładem są dzieci mieszkające na wsiach. Tam my możemy się pojawić i je wspierać, przeprowadzając z nimi warsztaty. Oczywiście tych placówek z tamtych regionów nie będzie stać na nasze zajęcia, natomiast to ma być bardzo ważny element naszego działania.
A dlaczego? Dlaczego ta misja? Bo taka trochę misja edukacyjna jest dla Ciebie istotna.
Ponieważ to się zwraca tak naprawdę. Ja wierzę w to, że ta karma się dla nas odwróci w ten sposób, że ona nam coś da, tak? Jeżeli my coś damy, to będzie z korzyścią dla naszego biznesu. Nie wierzę w takie biznesy, gdzie się tylko liczy pieniądze i nie patrzy się na nic innego, ponieważ to może się kiedyś odbić. Przykładem może być Warren Buffett, który rozdaje swoje pieniądze bardzo, bardzo szerokim gestem, a jest przecież najbogatszy na świecie.
To wiem, do kogo mam się zgłosić za jakiś czas. <laughs> Ale poczekam jeszcze, żebyś te duże pieniądze zarobił. Skoro mówimy o liczeniu pieniędzy, ile kosztuje taki na przykład fan glut albo fan bowl?
Te zabawki kosztują 12,95 zł. Chodzi o to, żeby to była taka zabawka, no właśnie jajko niespodzianka, czyli tania zabawka, pojedynczy eksperyment. Analizowaliśmy rynek, mieliśmy kilka pomysłów na cenę. Wyszło, że ta cena jest najbardziej optymalna.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.